Claro que este esto tiene que batirle malla a diestra y siniestra para poder ver traer puro país.
Witam Państwa w kolejnym programie Za pan brat z fizyką. Jesteśmy na wakacjach, przypominam, więc stąd mój strój, atmosferka, zachód słońca. Proszę Państwa, znajdujemy się, kamera bliżej, w miejscowości Rurrenabaque w Boliwii. I proszę Państwa, jedna palemka, druga palemka, wszystko fajnie, ale proszę Państwa, tutaj jest po prostu załamanie jakieś pogodowe, anomalia. Anomalia w ten sposób się objawia, że proszę Państwa, siła przyciągania ziemskiego, tak zwana grawitacja, jest tak silna, że te palmy nie rosną. Że te palmy nie rosną i to jest jedyne miejsce na ziemi, proszę Państwa, gdzie kokos nie może spaść na głowę i kogoś zabić. I tutaj ludzie są szczęśliwi. Bardzo dziękuję Państwu. Pozdrawiam z Boliwii. Do usłyszenia.